Mhm.
No.
Dobra.
Nie, on, on powiedział, że zrobił lepsze koncerty.
Kolejna wojna, widzowie. Nie wiem, czy się wtedy było słychać przywitanie, bo mi się wyciszył mikrofon.
Dawaj.
Ting Tong idę obejrzeć jego.
Co obejrzeć?
Jezu.
jedenastu nas.
To patrzymy, za ile się zacznie.
I pewnie i połowa nie przyjdzie tak.
dziesięć,
Leo się upokorzył.
Mike chyba umie trafić.
Wiesz, ja mam nadzieję, że, że to weź tam na to przegramy, nie?
E, dwie minuty jeszcze.
Dobra.
dwanaście nas jest.
Dokładnie dwie i pół, dwie i pół.
Wszyscy są na grupie?
No.
Ośmiu jest tylko.
Bajo jajo.
To nie jest na grupie do mnie. nie grupie do mnie, chodźcie.
To dawajcie na grupę
Chodźcie, chodźcie Mnie,
I na radio.
Dobra, panowie, czekajcie, sprawdzam obecność.
Hmm.
No Logana nie ma, debil się nie odezwie.
Piotruś!
Jestem.
Dawid, jestem. Itan?
Jestem.
Lori?
Jaka grupa?
Jestem.
Dawę?
Jaka grupa?
Nie wiem.
Jimmy?
Jest.
Okay.
Logan? Jestem.
Dobra. Kto nie ma grupy do mnie, zapraszam.
Tutaj chilluję, chilluję.
Ja nie wiem, o jaką grupę chodzi.
Chodź do mnie, dodam się tej grupy.
Dobra. Bo nawet nie wiem, czy jestem.
Wszyscy.
Dobra, chłopaki, czy przegramy, czy wygramy, tak i tak jesteśmy lepsi od K W B.
Jaka grupa? Jaka grupa?
Ja mam Sajgę i ciężki, więc...
Tak
O.
To nie jest
Jaka
tak samo.
Ty, ty, bo ja pół ulepszenia w tym.
Stój w
Idź do tego.
Ja jestem w grupie.
Ja to
Dobra, widzowie, jesteśmy w grupie.
Ja,
Ja gram.
A mamy teraz więcej pieniędzy, bo kupiłem auto i sprzedałem je.
A Leo przyszedł do K W B? Leo przyszedł do K W B?
Tak. Tak.
Ale on jest jebany.
On powiedział, że na kontrakt do Pilików.
Jaka grupa?
Czekaj, czekaj, dodaję.
Ale on ma dziewczynę tutaj.
Leo.
<laughs> Na bluzce.
Nie, w pięciu możemy się w niego bo- bombić.
Nie, go w dwóch, Piotruś sobie
Jak myślicie, rozwalimy ich czy nie?
Oczywiście, że tak.
No, oczywiście.
Bo to jest dwieście procent chyba, że rozwalimy tym razem.
Na kaptach. Co?
On- Oni fałdolców nie mają.
Ja tego nie będę walić, panowie.
Właśnie my mamy fodolce. Ale my jesteśmy sześćdziesiąt czwarci na...
Ja się z liderem i wzywałem.
Drogi Mustang, drogi Mustang.
<laughs>
Drogi Mustang, gdzie wstaję rano, wpierdzielam do nią. Będę sto dwadzieścia kilometrów na Mazury. Pożyczkę.
Fajna animacja na tym tablecie jest.
Ja sobie czat włączam, chłopaki.
Ja też wyłączam czat.
No, w ustawieniach dodatkowych.
Mm.
Y, nie ustawienia, ogólne i, i będziesz mieć drugie.
Ja wyłączam chód.
Wszyscy mają barwy?
Mm?
Ja czat wyłączam.
Ogólnie chód wyłączam.
Ja czat.
Ja czat.
Czat jest ten, mniej, y, no, bardziej przeszkadza.
Mi nie przeszkadza.
Mm, trochę przeszkadza, jak się bombisz.
Przeszkadza, przeszkadza.
Czekaj, jak, jak, jak? Jak włączyć?
Dobra.
F dwa,
Y, F dwa, ustawienia ogólne i czat będziesz mieć.
Ustawienia.
Jak będziesz mieć takie... Takie przeszkadza.
Hmm, kolejny dzień prawdziwego życia.
Drugie.
To, jak gotowi, to chyba do domu można już iść, nie?
Jest!
Lecimy!
O, lecimy, lecimy, lecimy.
No.
Do domu.
Lecimy. Czterech jest, czterech jest na razie.
Dobra.
Dobra, i oni nie, nie wejdą.
Sześciu jest. Siedmiu ich.
Siedmiu.
Dużo trochę.
Wygrywamy to.
Siedmiu?
Łatwo.
Wygramy, wygramy.
Będzie łatwo.
Ej, oni nie wiedzą, ile nas przyjdzie. Oni nie wiedzą, ile nas przyjdzie.
No.
Nie mają pojęcia.
Nie mają pojęcia.
Na stówę nie mają.
Tylko weszło?
Oj, to byli...
To ich bombimy.
Dziewięciu. Jeszcze jeden.
Wbi wbiją wszyscy, no spokojnie.
Drogi Mustang.
Raz, dwa, trzy, cztery, Dziewięciu nas jest, dlaczego nie ma nas jedenastu?
Dziewięć.
jedenastu Było.
Nie wiem.
Kogo? Kogo nie ma?
Na
Nie wiem.
Nie ma.
Nie ma
Dawaj nie ma.
Ej, Weźcie mnie.
Dawaj nie ma.
Jeszcze ci nie mogę.
Czego dawaj nie
Dawaj nie ma. No bo nie ma
Za minutę się zaczyna.
Nie ma dawego.
No, co nie bije?
A ja mam pytanie, czemu tam jest po rosyjsku?
No bo tak zawsze.
Gdzie?
No bo to jest rosyjski serwer Majestic.
A.
Blu.
Mózgu.
Nawet nie widziałem, dobra cicho.
Dobra, chłopaki, jest nas więcej, jesteśmy lepsi.
Kurwa, to jest rosyjskie.
I to jest K W B.
Of course.
Zrobimy ich na zero.
King.
Polski serwer Warszawa po rosyjsku.
Kto z kim jedzie?
Biali i czarni.
Dobra, wszyscy idą razem, wylota.
Ej, bo ja nie mogę do was tam iść.
I znów się pierdzenie to zaczyna.
Wejdź do tego ziomka i teleportacja do grupy.
Auta, auta będą zaraz.
Dobra, dej.
Dawaj. Tylko potrzebne info na radiu. Czyli gdzie są typy, ile dostał i takie rzeczy.
Teleportacja do...
Dobra, panowie, full skupienie.
Każdy ma
Dobra.
Dobra.
Jeffrey, ja jadę z tobą.
Ja jestem w stu procentach gotowy.
Ja idę z Jeffreyem i Dawę.
Jazda, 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 jazda.
Ej, Dawę, lecisz z Jeffreyem ze mną.
E. Nie wiem, ja wsiadam. Wsiadłem, dobra.
Dawaj, ja za tobą, ja, my dam radę razem.
Ja do Jeffreya.
Kto do mnie, kto do mnie?
Ja.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Ja do
Jazda, jazda, jazda.
Dobra, idę do Jeffa.
Dobra, wygrywamy to chłopie, jest jeden.
Dobra, jedź.
Zamknij się. Te, nie, nie mówią wszyscy na radiu zaraz.
<laughs> Cze- czemu koło auta jakieś, e, e, jakieś walkie-talkie z, e, leci?
Tam.
Nie wiem.
U was też tak wygląda to?
Nie wjeżdżaj, nie wjeżdżaj, chłopie. Bo oni siedzą w tych domkach.
Podjedź bliżej trochę.
Nie wierzę, nie wierzę.
Nie wierzę na razie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Y, No, no, y, cztery auta mamy, to jedna z jednej strony, druga z drugiej, trzecia z trzeciej i czwarta z czwartej.
Ka każda inna droga.
Chłopie, ja ich rozwalam wszystkich.
Dobra, my tu dawaj.
Kto wjechał, kto wjechał?
Ja się z wami trzymam.
Z tej strefy! Wychodźcie z tej strefy!
Wychodźcie ze strefy.
Oni was rozwalą.
Jeden jest w strefie.
My na górę wjeżdżamy.
No to wjeżdżajcie.
Nie no, Lary wjechał.
Ja z tobą wchodzę tutaj na górę, jak się da. O.
Przez przypadek kurde wjechałem.
Oni na dachach będą, ja ich znam.
Na dach, na dachach? Na...
No raczej, raczej tak.
To dobra.
Kurde. Spadłem z dachu i zykam ze
Nie spałeś z dachu.
Słabo.
Wchodzimy tutaj, widzowie. Bo samemu to będzie przesrane.
My wysiadamy z auta.
Wychodźcie ze strefy!
Wyszedłem.
Nie, to już nie ma sensu, nie wiedzą, gdzie my jesteśmy.
Mm. Czyli już dupa, w skrócie.
Widzę, widzę i na, na dachach są.
Jaką ja miejscówę, chłopie? Nawalam do nich, tylko czekajcie. Widzę kogoś, widzę, widzę, widzę.
Widzę nas. My się wdupcamy w nich.
Ale my nie jesteśmy w strefie.
No na dachach są, na dachach.
Ej, my jesteśmy, nie jesteśmy w strefie, możemy tak?
Widziałem.
Dobra.
Co? My wjeżdżamy.
Nie jesteśmy w strefie.
Na nas, na nas, na nas, na nas, na nas, na nas.
Tam jacyś.
Chodźcie, nie zostałem rońców. No,
Bądź.
Dostają, dostają, chodźcie do nas. Na nas czterech, na nas czterech.
Schodzimy. Ja ich widziałem tam, bombili w nas.
Jeden minus kamza cała.
Leżę, leżę.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Ja mam kamzy.
Jeden ma po kamzie.
Tam gdzieś chyba.
Nie jeden. Więcej ma po kamzie. Wiem, ale ja jednemu zbiłem, ja jednemu zbiłem.
Broń.
Co, Hewika mają chyba.
Nie można heavy kamzie.
No, strzelali tego wielkiego.
Góra po, y, góra po prawej. Nie wiem, jak się ping...
Dobra.
Heavika mają.
To Wysyłamy ich, wysyłamy.
Heavika mają.
Ja nie włączę nagrywania, mogę wyzwać.
Hewika.
Na, to, to jak napierdalamy w nich teraz? Już tak na szybko i giną?
Tak.
E, ulica, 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 tam kilka typów na ulicy jest.
E, zostaję.
Też zostaję.
Leży, bo... Lary mnie zblokował.
Leży jeden skibidi, leży skibidi, leży jeden skibidi.
Leży.
Brawo.
Gdzie oni są?
Kamizelka mi zeszła.
Leżę, leżę, leżymy.
Obciążenie mam! Mam obciążenie! Obciążenie!
Ja nie żyję.
Nie no, nie żyję, nie żyję.
Chowajcie się.
Dobra, ja nie żyję już też.
Ja miałem sto H P i nagle nie miałem, za, i miałem zero, nie?
Ej, czekaj, Leo, Leo!
Nie żyję. Zginąłem. Jednego mocno biłem.
Każdy zginął.
Ja biłem jednego mocno.
Co to ma być, chłopie? Nie, nie, dobra, nie idę z nim.
Jednego...
Leży kolejny.
Podniosłem Saiga.
Dupa.
Ale oni mieli Hewika.
No i chuj. Mieli Hewika?
Chyba tak.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Ja mam jakiegoś Reduxa gównianego, ja nie widzę nic, chłopie. Ja w ogóle nie widziałem.
Bez celownika gównianie.
Sky.
Jebany Leo.
Taką miejscówę mieliśmy, że ja chciałem się wycofać i na drabiny wchodziłem.
Leo nam od tyłu wszedł.
Masz prezent, Sky. Saiga.
Ja mam jakiegoś Reduxa gównianego, chłopie, nic nie widzę. Nie widzę ich w ogóle.
Nie ma miejsca.
Wystawiamy im kartę zaraz?
Oddaj Larry
Obecna Maxia, chłopie, jak Maxia ma nie zagra pięć godzin.
Leży trzeci, trzeci, leży, trzeci, leży.
Kurwa, czekaj. Dobra.
Czek. Czek.
Kurwa, ja idę wykrywać Reduxa zaraz, nie?
Kuźwa, Pleców wzięli śmieci.
Bo kurwa już nie wytrzymam.
To co? E, to, e, to jak można sobie swoje drogi już pójść? Dobra, widzę, to tym, tym, e, to tym symbolicznym akcentem, widzowie, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek.
Raczej tak.
E, bajo.
W moją stronę.
O kurwa, na, u nas.